Desior.
Co tam robi?
Próbuję się dostać do kuferka. Desior.
Ale wiecie co? Ona to jest taki spryciarz.
Des!
A, śpię sobie, śpię. To już ten poziom nie... Desisława!
To znowu my.
Ta, co się czepia.
Ta, co głośno mówi.
I ta, co analizuje, czyli
Aśka waniliowo.
Marzena Desta Psia Ekipa.
i Agata z Myj Psy. Rozmawiamy ciąg dalszy słabych praktyk w dogoterapii.
Mhm.
Praca szczeniaków, młodych psów. Dlaczego to jest błąd? Dlaczego nie można zrobić tak? To znaczy, dlaczego to jest zły pomysł, że bierzemy szczeniaka i zaczynamy prowadzić z nim pełnowymiarowe zajęcia?
Tak sobie myślę, że może to jest tak, jak kiedyś było, wiecie, z czasem pracy psa, że tak jakby w ogóle, znaczy tak weszliśmy w ten obszar, kiedy coś się zaczęło robić bez refleksji nad tym. Tak jak kiedyś psy po prostu pracowały tyle, ilu było chętnych, tyle miały zajęć w tygodniu. I dopiero później gdzieś przyszła refleksja, że no może nie do końca to jest dla nich dobre i skoro nie jest dobre dla psów, no to po prostu no nie jest właściwe. To może teraz też się tak właśnie zadziało z tymi psami młodymi, że, że tak jakby rozumiem niedoświadczonych dogoterapeutów, bo chyba jednak głównie to się dzieje wśród osób, które zaczynają.
Mhm.
Wydaje mi się, że wśród osób, które, dla których to jest kolejny pies do pracy, no to, to wprowadzanie go w te zajęcia jednak jest bardziej przemyślane. Że to raczej jest właśnie wśród osób, które dopiero chcą rozpocząć swoją drogę w dogoterapii i tak jakby ja rozumiem ich taki, wiecie, no zapał, no bo skończyli ten kurs, chcą się po prostu sprawdzić, chcą zobaczyć, czy to dla nich, chcą tak jakby no po prostu już zacząć działać. No i jeżeli zdecydowali się na tego psa, no to znowu chcą zobaczyć, jak będzie im się pracowało z tym psem i być może też mają takie poczucie, że jeżeli nie zaczną odpowiednio wcześnie, to zaczną zbyt późno i to zbyt późno sprawi, że coś przegapili albo że ten pies później nie da sobie z tym rady, bo na przykład powinien zacząć e, od maleńkiego, tak, już się wdrażać w zajęcia. Mm, może gdzieś brakuje wiedzy po prostu na kursach mówiącej o tym, że no niekoniecznie im wcześniej, tym lepiej, akurat jeśli chodzi o dogoterapię, bo psi organizm po prostu nie ma zasobów, nie ma umiejętności, jego mózg <laughs> też nie jest jeszcze na tyle rozwinięty, jego ciało, żeby być sobie w stanie poradzić z tym wszystkim, co go spotyka na zajęciach w placówce. Po prostu nie ma takiej fizycznej, psychicznej możliwości, żeby szczeniak sobie z tym poradził bez konsekwencji dla siebie.
Może to jest, yy, tak jak mówisz, po pierwsze, że to osoby, które zaczynają, no i jest ten zapał, jest ten pies, że na kursach i w ogóle, mm, nie wiem, czy cały czas tak jest, ale miałam takie wrażenie, że y, jak ja uczyłam się o dogoterapii, to duży nacisk był kładziony na to, żeby wprowadzać psa do pracy, że to jest takie, żeby, żeby sprawdzić, y, żeby oswajać, żeby z tymi zajęciami. Ale mam wrażenie, że jeśli chodzi o psy dogoterapeutyczne, to jest niedoceniana rola szkolenia i wagi y, relacji pies-przewodnik, a przeceniane to, że pies musi się jako szczeniak znaleźć w tych sytuacjach.
Mhm.
Na przykład weźmiemy psa dorosłego, tak? Mamy dwu-, trzyletniego e, psa, z którym mamy dobrą relację i ludziom nie przychodzi, że jak my wiemy, co będziemy robić, jak pójdziemy na zajęcia i po prostu zaproponujemy psu schemat, który zna. Jeżeli szkolimy psa, to jakby szkoleniowo możemy świetnie wykorzystać różne rzeczy i że on będzie się odnajdował lepiej w tych, w tej sytuacji niż w takiej sytuacji, jeżeli jest tak, że ktoś z, nie wiem, ze szczeniakiem pójdzie od razu niby przyzwyczajać, nie?
Tak, rzeczywiście to bardzo mi zagrało to, że tak jakby to musi być sprawdzenie psa podczas zajęć dogoterapii, a tak jakby w ogóle się nie zwraca uwagi na to, żeby zbudować ten fundament naszej relacji z tym psem.
Mało kto na tych kursach, e, czy no w ogóle gdziekolwiek, informacje nawet w internecie, mówi właśnie o tym, że to ta relacja z przewodnikiem jest najważniejsza i że trzeba zacząć jakby od tego, bo jeżeli pies będzie widział, że ze swoim przewodnikiem robi się fajne rzeczy, że można mu zaufać, że zawsze jakby stanie w jego, że tak to ujmę, obronie i będzie dbał o jego, jego dobre samopoczucie, czy to na spacerach, czy to podczas jakichś tam sesji szkoleniowych typu podstawowe posłuszeństwo, czy to jakichś tam innych, innych jakichś psich sportów, to tak samo będzie miało to odzwierciedlenie później w pracy, takiej już stricte na zajęciach.
Dzięki temu ten pies też będzie miał więcej zasobów, żeby sobie na tych zajęciach poradzić, bo nawet jeżeli sam będzie niedojrzały, to już będzie gdzieś miał taką świadomość, że może na tym przewodniku polegać i nawet jeżeli sam sobie nie będzie mógł z czymś poradzić, no to tu wkracza to zaufanie do, do przewodnika.
Mhm.
Ale wiecie, może to też jest tak, że ktoś sobie pomyśli, no dobra, no ale ten pies jest ze mną, nie wiem, trzy miesiące, no przecież codziennie spędzamy razem czas, no może to już wystarczy, nie? Że tak jakby przez te trzy miesiące już się na przykład, przykładowo zbudowało to, to, no to, no to już możemy iść.
Tak naprawdę chyba tą relację tworzy się cały czas. To nie jest tak, że się ją zbuduje i jest koniec, kropka. Ta relacja jest cały czas jakby albo ulepszana, albo wręcz odwrotnie.
Hmm.
Więc to tak naprawdę w sumie nie można tego powiedzieć, że tak już nie, to już nad relacją nie pracujemy, tylko możemy iść na zajęcia. Bo nad tą relacją pracujemy w cały czas, jeżeli jesteśmy jakby w kontakcie ze swoim psem, tak?
Natomiast no, jeżeli chodzi o wprowadzanie do tych zajęć, no to chyba mało jest też rzeczy powiedziane. Niby jest takie duże jest ogólnikowo. Trzeba stopniowo, tak? No ale jak widać, jakby dla ludzi stopniowo to jest zupełnie
Mhm.
Tak.
różne jakby opcje, tak? No bo ja tak sobie myślę, nie wiem, jak ktoś się zapisuje na grę na fortepianie, to nie przychodzi najpierw jakby do nauczyciela, ten mu pokazuje nuty i mówi, będziemy już to grać i grają, <laughs> tak? Tylko bardzo często jest najpierw y, y, powiedzenie, co, jak jest zbudowany ten fortepian, co to znaczy nauka tych nut i tak dalej, a potem samo granie jest jakby y, y, końcowym tym, tym, więc tak samo i tutaj, tak? Nie wprowadza się od razu tego psa na zajęcia z dziećmi, tylko właśnie może najpierw trzeba by było jakby rozłożyć to na składowe. Zapoznanie z różnymi miejscami, zapoznanie z różnymi ludźmi, potem zapoznanie z, jakby z ludźmi w różnych miejscach, z różnymi sytuacjami.
Tylko wiesz co jeszcze? Mi tak przychodzi, że samo zapoznanie to jest jedno, ale jeszcze żeby brać pod uwagę to, jak to zapoznanie wygląda i jak ten pies sobie z tym radzi. Bo czasami, tak jak było z tą magiczną, tak, złota dwunastka, czy jak to się nazywało, odhaczone.
Mhm.
Widziała garnek, widziała metalowe, coś tam, parasol, ale tak jakby to, że to zobaczyła, y, znaczyło, że tak jakby to y, przeszła pozytywnie i jest odhaczone.
Poznała i już jest okej, tak.
A to chodzi o to, w jaki sposób ten pies jeszcze na to zareaguje i jak sobie z tym poradził. I jeżeli widzimy, że właśnie z tymi różnymi miejscami, osobami jest z nami w fajnym kontakcie, komunikuje się, zaczął się czuć pewnie, stabilnie, tak jakby nie, no, czuje się sam ze sobą dobrze i widać to po jego reakcjach, to to dopiero znaczy, że tak jakby przyszliśmy dobrze ten, że przeszliśmy, że jesteśmy fajnie w tym etapie i może ma już gotowość na coś więcej, a nie tylko, że a odhaczyliśmy, byliśmy tam, poznał, już.
Tak. Tak.
Tylko też jak sobie z tym poradził.
Poza tym ja myślę, że ludzie naprawdę nie doceniają, ja chyba też nie doceniałam, dopóki jakby nie zobaczyłam po swoim psie, jak relacja podczas szkolenia, to co się z psem zrobi i jakieś komendy, jakieś takie i odnoszenie się do tego pewnego schematu jednak, jakie to jest dla psa pomocne w każdej nowej sytuacji. Bo to, co jest dla nas nową sytuacją i niby dla niego jest nową, to jak my jakby wprowadzimy jakiś znany mu schemat, powiedzmy szkoleniowy, to on, aha, no to tak, i on jakby wie, tak? Tak na przykład, tak, tak, i, i, i że to, bo tak sobie myślę, że to może trochę tak jakby na przykład, jeżeli ktoś pierwszy raz leci samolotem i nigdy nie był na lotnisku, to jeżeli od razu pójdzie na lotnisko, powiedzmy, wiecie, Chopina, tak, jakieś, które jest skomplikowane, to za pierwszym razem, zanim się zorientuje, ile jest tych bramek, ile to jest przejść, gdzie tu pokazywać te bilety, gdzie się pokazuje, kiedy tutaj się wchodzi, a kiedy tutaj, że może być za wcześnie, za późno, że każą mu zdjąć buty albo nie każą, że każą zdjąć coś tam, to jest dużo.
Takie kotwice, nie? Takie coś bezpiecznego w tym nie, nieznanym.
Ale jak pierwszy lot to jest z mniejszego lotniska, tak? Gdzie na przykład nie, nie masz nie wiadomo ile tych bramek i łatwiej jest odnaleźć się. Przejdziesz raz, tak, na przykład Świdnik, nie?
Przejdziesz raz e, i potem idziesz na duże lotnisko, to już jakby masz w głowie schemat. Masz może wie, tak, masz może więcej opcji wyboru, ale jakby wiesz, że musisz przejść tutaj, tu pokazać bilet, tutaj coś tam, tu yy, i tak dalej.
Co cię może spotkać, nie?
Jakby już w tej nawet większym yy, miejscu jakby łatwiej się odnaleźć po prostu.
Hmm. Jeżeli my, tak jakby środowisko y, siłą rzeczy ma duży obszar nieprzewidywalności, to my możemy zadbać o to, żebyśmy my, tak jakby w relacji z naszym psem w tym środowisku, dawali mu jak najwięcej przewidywalności w naszym zachowaniu i w takich naszych jakichś nawykach, czy właśnie schematach reagowania. To jest coś, co my możemy psu dać, tą przewidywalność od nas. I, i to właśnie to jest taki fundament, który mu po prostu pomoże z tym, yy, no, zmierzać się z tą rzeczywistością. I też jeszcze jedna rzecz mi przyszła, że chyba nie brane jest kompletnie pod uwagę to, że no jednak to są psie dzieci, które w przeciągu tych dwóch lat no, przechodzą bujny okres dojrzewania. Więc one szalenie się zmieniają na przestrzeni tych dwóch lat, zmieniają się ich zasoby, zmieniają się ich możliwości, zmienia się ich postrzeganie, zmienia się ich reagowanie, więc
Tak.
Hormony buzują.
tak, więc nie można sobie wydać już jakiejś etykietki o swoim psie w momencie, kiedy on ma sześć miesięcy i coś stwierdzić, o jest tak i, i już możemy działać. No nie bez powodu mówi się, że pies powinien osiągnąć ten chociaż pierwszy próg dojrzałości yy, emocjonalnej.
Tak, sześć miesięcy, czy pod tytułem zaraz zaczyna się najtrudniejszy okres przebudowa całej tej osobowości.
Tak.
No generalnie chyba w ogóle, jeżeli chodzi o, o szczeniaki, czyli ja pod jakby tym słowem szczeniaki mam na myśli psy do przynajmniej roku życia.
No nawet półtora, ja bym tak powiedziała, nie?
Tak, no ale tak, tak, to jakby nie mówimy w, przez te półtora roku, nie mówimy o pracy, tylko to jest ciągle przygotowywanie tego psa do tej pracy, tak?
Jeżeli myślimy o pracy. No. Tak.
Czyli to nie może być, że ten pies wejdzie sobie na czterdzieści pięć minut i jakby zrobi pracę psa dorosłego, który normalnie w ten sposób pracuje. Tylko no przygotowanie, no to jest, są jakieś stopnie, czyli wszystko jakby musi być podzielone, bo to jest nadal psie dziecko.
A może to właśnie to jest to, że słuchajcie, mylone jest pojęcie tak jakby w cudzysłowie socjalizowania i oswajania z pracą, z pracą.
Mhm.
No bo okej, oswajanie z pracą, z pewnymi jej obszarami to jest jedno, ale udział w pełnowymiarowych zajęciach, gdzie od tego psa jest właśnie wymagana jego obecność w pełnym wymiarze dla uczestników, no to to już jest po prostu praca, to nie jest oswajanie. I tak jakby jeżeli cały ciężar też jest oparty na tym psie, jeżeli, no ja wiem, że to jest trudne organizacyjnie, ale jeżeli to ten przewodnik, opiekun psa No nie ma możliwości skupienia się stuprocentowego na tym psie, bo na przykład jednocześnie prowadzi zajęcia. No to jest mega trudne. I jeszcze tak jakby mm, zobowiązywać się do tego, deklarując te zajęcia,
Mhm.
Tak,
oferując te
Tak,
tak.
zajęcia.
tak.
To już jesteś, tak jakby stawiasz siebie sam pod ścianą i w sytuacji bez wyjścia, gdzie tak na dobrą sprawę nie może się to skończyć dobrze.
Mhm.
Dla twojego psa, dla odbiorców, dla twojego zespołu Ty Pies i dla twojej przyszłości dogoterapeutycznej.
Dlatego tu chyba jakby mm, cel musi być postawiony zupełnie inny, czyli celem jest, że mój pies wejdzie do sali, wejdą dzieci, on będzie się zachował spokojnie, zamienię trzy zdania z tymi dziećmi i dzieci wychodzą, tak? I że celem było to, że pies na przykład spokojnie się zachowywał podczas kiedy dzieci wchodziły, wychodziły z sali i kiedy siedziały tam pięć minut. Tak? Czyli nie nazywamy tego jakby, że to są zajęcia dla dzieci i robimy te zajęcia dla dzieci, tylko jakby no, z góry przedstawiamy tej e, grupie tych dzieci i tym e, paniom e, nauczycielkom, że jakby naszym celem jest przygotowanie naszego psa, a nie jakby celem jest zrobienie zajęć dla dzieci.
Hmm. Czyli to zbyt szybkie wychodzenie z ofertą zajęć.
I tak, tak.
Nie, no zdecydowanie, zwłaszcza jeżeli ktoś na przykład już pracuje, tak, ma jakieś zajęcia z dziećmi, to ja bym na przykład na miejscu tej osoby, co ja bym zrobiła? To ja bym po prostu, jak mam swoje gdzieś tam zajęcia,
Ej, ale wiesz, przepraszam, że ci wejdę, ale nawet jak nie pracujesz, to masz koleżanki, które mają dzieci.
oczywiście,
Gdzieś kogoś znajomego zawsze się gdzieś coś, jest szansa zagadać, poprosić.
tak, tak, ale na przykład jakbym chciała, powiedzmy, że tak powiem, w pracy, tak, no to jeżeli planuję zabierać swojego psa do pracy, no to jakby zakładam też, że jest albo jakieś oddzielne pomieszczenie, albo klatka, albo coś ten deseń, jakby ten, to zwierzę się najpierw uczy w ogóle tego miejsca, y, przebywania, jakby znajomości tego, ale na przykład jakbym miała inne tematyczne zajęcia, to po prostu, no bo zakładam, że on nie jest w sali jakby, nie?
Mm.
E, wtedy, że prowadzę inne zajęcia. I po prostu mówię, słuchaj, chciałabym, żebyś kogoś poznała, nie? Jakby po, po ten. I jakby bez oferowania, że to będą zajęcia z psem, ale wykorzystuję, że mam tu dziecko, jakby to jest niezobowiązujące wtedy, a jest miłe zaskoczenie.
Mhm.
I ja mogę sobie na luzaku e, na przykład pięć ostatnich minut jakoś e, zająć i jakby spokojnie poobserwować to zwierzę, jakoś tak inaczej to załatwić, tak.
Bez ciśnienia też takiego.
I wszyscy, którzy mają dzieci w, przedszko- w przedszkolach, nie? Bo myślę bardziej o... E, bo w szkole wydaje mi się, że trudniej, bo szkoły są, mają te dzwonki, jakby tam jest ten harmider większy, więc jakby tam bym...
Mhm.
Naprawdę jakby panie y, w przedszkolu jak się powie, y, czy może się po prostu przyjść na pięć minut, że dzieci proszę usadzić i tak dalej, ucieszą się jeszcze, nie?
Mhm.
Jak nie muszą za to w ogóle zapłacić, ktoś wejdzie na chwilę, ale dzieci będą opowiadać, że był pies, tak? Albo że na przykład się pójdzie z nimi na spacer, bo dzieci idą, no, no po prostu takie, takie, tak.
Szukać takich okazji, nie? Ale no to trzeba mieć właśnie ten cel sobie taki postawić, a nie...
No chyba trzeba po prostu sobie jakby wyrobić taką umiejętność e, Mm, dzielenia tego szkolenia na jakieś takie etapy mini, tak? Może nie wiem, może ktoś potrzebowałby, żeby sobie to po prostu rozpisać, że cel ma taki, że mój pies jakby w wieku, tak, nie wiem, półtora roku, dwóch lat będzie ze mną chodził na zajęcia, które będą trwały czterdzieści pięć minut, więc rozbijam sobie jakby ten cel na mniejsze, mniejsze i po kolei sobie jakby je realizuję, tak?
Mhm.
A nie, że yy, yy, od razu zabieram go na takie zajęcia, tak? Bo on będzie za rok będzie ze mną tak pracował.
Zawsze wejście z psem jest y, trudne do, do ludzi, no ale wyobraźcie sobie, jak trudne jest wejście ze szczeniaczkiem.
Mhm.
No kurczę, no wtedy to już wiecie, no ludzie reagują jak reagują, reagują normalnie, naturalnie, ale no dla nas i dla tego, co my byśmy chcieli, żeby to się działo, to z reguły to niekoniecznie jest to, więc tak jakby, no znowu stawiamy sobie, jakby mm, utrudniamy sobie po
No.
Tak.
prostu to wszystko bardzo, tak? I
Bo zamiast jakby skupić się na tym, co przekazujemy psu, w sensie jak on reaguje, co my powinniśmy teraz zrobić, to wtedy musimy się skupić na tym, żeby wyedukować te osoby dookoła, dlaczego nie mogą robić tego czy tamtego, tak? Wobec naszego psa, tak.
a przecież to jest taki słodki szczeniaczek i nic takiego się nie dzieje.
No myślę, że też jest chyba ważne, że y, może ludzie sobie też po prostu nie zdają z tego sprawy. Dlaczego jakby, co się może stać w momencie, kiedy my będziemy, zaczniemy takiego szczeniaczka zabierać na takie stricte zajęcia, że on będzie miał, nie wiem, codziennie te zajęcia, co drugi dzień, raz w tygodniu nawet te zajęcia niech ma.
Tak. Tak.
E, e,
No właśnie, to się może stać. Że to jest pies, który z dużym prawdopodobieństwem bardzo szybko się, przestanie się w niej o wiele dużo szybciej czuć dobrze i chcieć do niej chodzić z przewodnikiem i ufać przewodnikowi, że to jest fajna aktywność.
mhm.
Więc no tak jakby no, dla mnie taka dogoterapia nie powinna się odbywać, w której pies się czuje, czuje źle.
Mhm.
I taki pies, który zostanie wrzucony w te zbyt trudne, z pewnością dla szczeniaka warunki, po prostu bardzo szybko się wypali zawodowo. To, to jestem o tym przekonana. Zresztą myślę, że no tutaj ja też popełniałam te błędy ze swoim pierwszym psem. No i mam przykład, jak wygląda pies po latach pracy, który został wprowadzony na spokojnie, z czasem, z szacunkiem, z przemyślunkiem o wiele większym i jak on się w tej pracy czuje, a jak się czuje pies, kiedy to wszystko zadziało się za szybko i za dużo i za intensywnie, jak dla, na jej rozwój po prostu.
Ja myślę, że warto też powiedzieć, że może być tak, że na przykład jeżeli będzie to pies bardziej pewny siebie, to w pewnym momencie nie będzie chciał chodzić na zajęcia.
Mhm.
Tak? Jakby będzie opór. Ja myślę...
Lub będzie, znajdzie takie strategie, które po prostu, z którymi sobie poradzi, tak? Czyli zacznie stosować no, takie zachowania, które e, tak jakby, którymi siebie sam ochroni.
Tak.
Tym bardziej, że to jest szczenie.
Tak.
Szczenie. Co robią szczeniaki? No kurczę, co robią szczeniaki? Im się coś nie podoba.
No.
No, no i tego nie zmienimy.
<laughs>
One mają do tego pełne prawo.
No i jakby jak sobie poradzimy z tym, że zwierzę nam nie chce iść na zajęcia, nie? Że na przykład y, zapraszamy, wchodzimy gdzieś do sali, nie? I wszyscy widzą, że ten pies najchętniej by uciekł. No przecież to jest skasowanie zajęć, nie?
Mhm.
Bo ludzie nie są głupi, oni to widzą i nie będzie im się to podobało.
E, co zrobimy, jak pies zacznie nam na zajęciach szczekać? Bo to też jest y, y, jakby taka możliwa sytuacja, tak?
Mhm.
Ja na przykład jak, jak podgryzać.
Podgryzać. Szczeniaczek przecież.
Mi na przykład y, cztery tygodnie temu zdarzyło się, że Blue zaczęła szczekać na zajęciach i ja wiedziałam, że aha, jak ona szczeka na zajęciach, to oznacza, że ona teraz natychmiast musi wyjść na dwór.
Nadaktywność też. No bo jednak szczeniaczki są jakby, e, mają pełno energii. Fakt, że tą energię szybko pożytkują i padają, no ale w momencie, kiedy będą w miejscu, w którym nie czują się bezpiecznie, to nie będą w stanie w, w nim odpocząć, więc bardzo możliwe, że będą się stale jakby nakręcać, nie wiem, chodzić, e, chcieć się bawić, e, no cokolwiek, tak?
I to sprawi z kolei, że ich organizm będzie maksymalnie przebodźcowany i tym słabiej będzie sobie radził z wszystkimi bodźcami, które go spotykają, więc ta pętla będzie się cały czas zaciskać.
Tak. Tak. I notabene to będzie jakby wcale nie przygotowanie prawidłowe psa do pracy, tylko właśnie nieprawidłowe, bo on sobie nie zapamięta tego jako o, było fajnie, coś żeśmy fajnego porobili i poszliśmy w takim momencie, w którym ja bym jeszcze coś chciał, tylko jakby zmęczyło mnie to tak, że musiałem potem tak dwa dni odsypiać i, i, i nie wiadomo co.
Dochodzi do siebie, no.
I, i teraz jak tak znowu tam pójdę, to znowu będzie to samo, będą mnie męczyć.
Myślę, że na przykład w przedszkolach, gdzie są też inne zabawki e, dzieci, to pies może chodzić i jakby wyciągać dziecięce zabawki, coś tam wyciągać z różne takie rzeczy, znaczy jakby nie korzystać z nich ze swojego sprzętu, tak?
Tak.
I na przykład, i to jest też tak jakby, co zrobimy w takiej sytuacji, kiedy wszyscy to jakby widzą i my właściwie mamy taką sytuację i teraz tak, czy mamy prowadzić zajęcia, czy musimy sobie z tą
Tak.
Tak.
sytuacją poradzić, nie?
Czy musimy sobie z nią poradzić w taki sposób, żeby ona była dobra, dobra rozwojowo dla naszej przyszłości z tym psem?
Tak.
No na ile przewodnik w tym momencie ma na to szansę, żeby tak jakby zaopiekować się tą sytuacją dobrze dla swojego psa, dobrze dla ich przyszłej pracy w dogoterapii i jeszcze dobrze dla odbiorcy, nie?
No tak, no bardzo dużo jest w sumie takich pułapek ze, ze szczeniakiem i, i tak naprawdę jeżeli to jest pies, który dopiero uczy się już nawet nie tyle jakby pracy z nami, ale ogólnie życia i świata poznaje, no to na takich zajęciach mnóstwo rzeczy się może zdarzyć, które my po prostu nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
Trudne to jest.
Ale nawet...
I w momencie, kiedy, nie wiem, naszym celem było wejście na piętnaście minut i wyjście, to jak się coś stanie po trzech minutach, to jesteśmy w stanie wyjść. Ale jeżeli oferujemy już ze szczeniakiem zajęcia, ta grupa jakby nam się zbierze e, i te dzieci czekają, a my nagle widzimy, że coś jest nie tak, że ten pies chce w panice wyjść i my z nim nie wyjdziemy, no to, to też nie będzie jakby e, dobre przygotowanie i, i, i dobra rzecz, a znowu z drugiej strony, co, nagle weźmiemy go pod pachę i, wy, i wyjdziemy, nie mówiąc ani dzieciom, ani nikomu jakby ani słowa?
Tak.
Ale wiesz, to też jest pułapka, no bo tutaj mówimy o panice, ale też jest pułapka tej nadaktywności takiego, wiecie, w sensie nakręcenia się.
Mhm.
No bo my też nie chcemy, żeby nasz pies w pracy wchodził na aż tak wysokie emocje, jeżeli chodzi o podniecenie, jeżeli chodzi, bo to też dla niego nie jest zdrowe, no jednak mówimy o jakiejś takiej stabilności emocjonalnej, więc jeżeli pies wejdzie właśnie do tego przedszkola, gdzie wszyscy się będą na niego cieszyć, no przy ten pies będzie chłonął te reakcje, zobaczy masę zabawek, masę bodźców, tu ktoś piśnie, tu coś, tu coś powie, generalnie dzieje się dużo, więc szczeniak, który na przykład może nie wejść w panikę, może nie wejść w strach, może nie wejść w zamrożenie, może wejść w taką nadaktywność i z kolei on się też będzie uczył, że a jak idę do pracy, to jestem zawsze taki, wiecie, na takim speedzie, na takim speedzie,
Tak. Tak.
Mhm.
na takim speedzie. I to też, i się wydaje, o Jezu, szczeniaczek fajnie, on chce się bawić, dobrze się tu czuję, bo chce się bawić, no a to też nie jest dla niego zdrowe.
Tak, albo może, no właśnie tak jak mówiłaś wcześniej, to może być jedna ze sposobów strategii jakby upuszczenia sobie trochę emocji, nie? Bo jednak w zabawie trochę tych emocji spada. No więc jakby trochę nam tak wychodzi, że błąd pod tytułem szczeniak pracujący już w dogoterapii nie tylko jest błędem ze względu na to, że jakby to jest niezdrowe dla, dla psa, ale generalnie może go skasować w dalszym, jakby w da-, do dalszej pracy i możemy sobie psa po prostu zepsuć i jak zaczniemy dogoterapię za szczeniaka, to może być tak, że skończymy, nie dojdzie, nie?
Tak. Do dorosłego nie dojdzie.
Skończymy.
Jeśli uważacie, że nasze rozmowy
Są wartościowe i potrzebne.
To dzielcie się nimi z innymi. No.
Tak.
Zuma też tak uważa.